Pan się trochę uśmiechnie. Aleks Grudziądza pyta, czy ma pan zamiar w wolnej chwili zagrać w Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Gra w końcu całkowicie z Polska, więc patriotyzm, zdaniem pana Alka, zobowiązuje.
Widziałem kilka danych i gratuluję oczywiście firmie C D Projekt takiego udanego projektu, udanej, udanego startu z tą nową grą. Widziałem dane, z których wynika, że jest to jedna z najbardziej rozpoznawanych marek świata teraz. Ja sam w tą grę nie gram, ale życzę wszystkim, którzy grają, radości i tego, żeby czerpali z, z gier nie tylko relaks, uspokojenie i, i zainteresowanie, ale też żeby one skłaniały do pewnej refleksji. Wiem, że jest wiele takich gier. Sam się interesuję tą branżą. W dużym stopniu jest to branża rozwojowa, branża, z której Polska korzysta, ponieważ trudno nam jest walczyć na rynkach międzynarodowych, nie wiem, w produkcji samolotów czy samochodów nawet, a gry komputerowe stały się taką naszą marką narodową.
Czy samochodów. A kiedy, kiedy pan był trochę młodszy, grał pan w gry, czy, czy też nie?
Grałem, muszę powiedzieć, tak, chociaż jak byłem bardzo młodszy i taki nastoletni, to nie było komputerów jeszcze w Polsce, nie było w związku z tym gier komputerowych. Grałem wtedy w inne zupełnie gry. Grałem w karty, w brydża, w, prawda, tego typu gry, w szachy lubiłem grać, no i oczywiście sport.
Tak zwane... A.
Natomiast później, jak już komputery w Polsce pierwsze się pojawiły, to też miewałem takie okresy, że grałem w gry, na przykład była taka gra Dig Dug, no ale może nie będę w to wchodził już za głęboko.
No to może przyjdzie czas i wolna chwila, że pan może z dziećmi w Cyberpunka zagra.
Może.
Życzę tego czasu. Mateusz Morawiecki, premier, bardzo dziękuję panie premierze, dobrego i zdrowego dnia i do usłyszenia.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję panu i dziękuję państwu.
Do zobaczenia.